Siemka, witajcie w kolejnym filmie. Chciałem wam dzisiaj pokazać troszeczkę inaczej, a mianowicie o zbrojeniu wieńca. Jak powinno być prawidłowo wykonane zbrojenie wieńca. Na tą chwilę wszystkie belki mam już pokręcone, ustawione na murze. A tutaj mamy, pokażę wam, jak zrobiłem ten narożnik, jak to powinno być wykonane, także ci, którzy stoją teraz przed momentem takiego zbrojenia, to będą mieli pokazane co i jak. Słuchajcie, ten narożnik, mamy tutaj sześć elek. Tak, pierwsza elka zewnętrzna, druga elka zewnętrzna łączy się tutaj z tą wewnętrzną i ta trzecia wewnętrzna łączy się z zewnętrzną. I to mamy górę i dół i w sumie mamy sześć, sześć prętów zbrojeniowych typu L. Tak wykonane, tak wykonany narożnik jest wykonany prawidłowo. Następnie mamy połączenie rdzenia z wieńcem. Tutaj dajemy cztery elki. Jedna elka, yy, druga, trzecia i czwarta. To się wszystkie łączy z, gór, z górnym prętem, nie z dolnym, łączymy z górnym, tak żeby ten pręt wychodzący z, z dołu miał zakończenie, yy, zakończenie u góry w postaci elki. No i mamy jeszcze połączenie, połączenie dwóch yy, belek zbrojeniowych i na zbrojenie elki, zbrojenie belki dajemy tak zwane połączenie wzdłużne i tutaj dajemy tak samo pręta zbrojeniowego F I dwanaście, taki jaki był użyty do konstrukcji belki, i jego długość to jest pięćdziesięciokrotność przekroju pręta, czyli w tym wypadku sto dwadzieścia centymetrów, sześćdziesiąt centymetrów na stronę, czyli w sumie sto dwadzieścia centymetrów. U mnie, tutaj, jeśli chodzi o jeszcze narożniki i belki, sorki, ale wierzę strasznie, to belki nie zakładałem jedną na drugą. To dlatego, żeby mi tutaj nie podnosiło do góry. Belką dojechałem do, do, do drugiej belki i zrobiłem tak, że ta elka tutaj ma sześćdziesiąt centymetrów, a ta tutaj ma osiemdziesiąt cztery w sumie, bo jest Szerokość pustaka dołożyłem. Ona jest przedłużona w takim, w tym wypadku. Wychodzi na to samo, a mamy jedną płaszczyznę bez uniesionego narożnika o te dodatkowe pręty. I tak wykonane zbrojenie narożne, wzdłużne i zakończenie rdzenia. W mojej ocenie jest wykonane książkowo i wszędzie, gdzie, gdzie się spotkacie, tak to powinno być wykonane. Dajcie znać, jak wy robicie u siebie, czy w ten sam sposób, co ja zrobiłem, czy, czy w jakiś inny sposób to robicie. I co, jeśli filmik wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ka- kanał i jedziemy dalej z tematem. Dobra, dzięki, trzymajcie się i do następnego. Pozdrawiam was.